Gwiazdo betlejemska, prowadź go przez świat, żeby razem z nami przy tym stole siadł. Prowadź go tu do nas z tych dalekich dróg, aby razem z nami kolędować mógł.
Moi mili Państwo, drugi dzień jarmarku Bożonarodzeniowego 2019 w Kamiennej Górze dobiegł do końca. Jaki był? Cudowny, taki sam jak dzień pierwszy. Kapitalna atmosfera, wszystko rozpoczynało się od godziny 14, troszkę w kroplach deszczu, w takim zwolnionym tempie, bo dmuchało wiatrem, ale zgodnie z naszym scenariuszem najpierw fantastyczne dwa zespoły młodych ludzi z liceum powolutku wyśpiewało cudowne pieśni.
Baby, you're all that I want. When you lie here in my arms, I'm finding it's hard to believe we're in heaven.
Już nie mogę płakać z żalu, już nie stropy ogniem palą, a tu jeszcze taka droga, ani domu, ani ognia.
Później na scenie pojawiła się pierwsza nasza gwiazda, znakomite trio z Jeleniej Góry, Głoś, i zrobiło się coraz bardziej kolorowo. Wiatr cichł, deszcz przestawał padać, przybywali ludzie, otwierały się kramy, kramiki, zaczęło być coraz bardziej cudownie.
Pójdźmy wszyscy do stajenki, do Jezusa i Panienki. Powitajmy maleńkiego i Maryję Matkę Jego. Powitajmy maleńkiego i Maryję Matkę Jego.
Pojawili się również soliści i piękne piosenki. No i rozpoczęły się również działania w muzeum. Oj, było pięknie.
W tej chwili dzieci tworzą, bawią się kreatywnie, tworzą pierniczki. Czyli każde dziecko dostaje pierniczka, ma do dyspozycji kolorowe lukry, posypki i tworzą, ozdabiają, po prostu żywa twórczość. Dzieci są bardzo kreatywne, także robią to, co im tylko wyobraźnia podpowiada.
A z czego korzystają?
Korzystają z gotowych, upieczonych wcześniej pierniczków według tradycyjnego przepisu, a do wyboru mają jeszcze kolorowe lukry, posypki i tym właśnie te pierniczki dekorują i ozdabiają.
Później gotowe pierniczki zanoszą do swoich domów.
No z tym może być ciężko, bo z tego, co tutaj widać, to dzieci od razu je konsumują na miejscu.
Mamy pięknie pachnące pierniki, które sami ozdobiliśmy.
Opowiedz, co tam jest na tym pierniku?
Lukier, kulki i małe dropsiki.
A przyznaj się, próbowałeś już go?
Trochę.
To co tam trzymasz w ręce?
Pierniczka.
Ale to już jest chyba połowy piernika.
Tak.
A gdzie druga połowa?
Zjadłam w brzuszku. Teraz właśnie lukruję drugi piernik.
A gdzie jest pierwszy piernik?
W brzuchu.
W brzuchu. Dobry był?
Mhm.
A powiedz mi, jak ozdabiałaś tego piernika?
Lukrem, choinkami, kulkami i choinkami.
Pierwszy raz jesteście na tego typu warsztatach w muzeum?
Tak, pierwszy raz.
Ale chyba nie ostatni.
Na pewno nie.
Dzieci przepięknie wykonywały to, co pani instruktor proponowała, czyli ozdabiały pierniczki lukrami, posypkami, tworzyły takie małe pierniczkowe dzieła sztuki, po czym każdy zabrał własnoręcznie ozdobionego pierniczka ze sobą.
Zabrał albo nie zdążył zabrać.
Niektórzy zjedli już przy stole, przy którym pracowali.
Dzisiaj w Betlejem, dzisiaj w Betlejem, wesoła nowina.
W Muzeum Tkactwa odbyło się spotkanie zatytułowane Pieśni adwentowe i bożonarodzeniowe, krótka historia i wspólne śpiewanie. Została opowiedziana krótka historia tych najbardziej znanych kolęd, pastorałek i pieśni adwentowych oraz wspólnie ze wszystkimi uczestnikami spotkania wykonaliśmy fragmenty tych pieśni.
I pierwsza wzmianka właśnie pojawia się w śpiewniku Michała Marcina Mioduszewskiego. Znacie Państwo?
Radość ludzi wszędzie słynie, anioł budzi przy dolinie, pasterze poszli oborę woły. Oj, maluśki, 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 jak rękawiczka, niebiosa rosę, spuśćcie nam z góry sprawiedliwego, wylejcie chmury.
Czy już przed sobą widzisz krzyż na purpurowym nieba tle? Jeszcze nie czas, Jezu nasz, jeszcze nie czas, Jezu nasz.
Było pięknie, stworzył się ogromny chór z mieszkańców Kamiennej Góry. Mieszkańcy naszego miasta są niezwykle muzykalni i wszyscy znają kolędy.
A po tych kolędniczych szaleństwach i tym cudownym spotkaniu w muzeum, na scenie tutaj na rynku pojawiła się gwiazda wieczoru, koncert wieczoru, kapela Jędrusie i dali czarowny koncert, 70 minut Rytmów, które chyba troszkę wprowadziły nas już w układ sylwestrowy, zabaw sylwestrowych, no ale było też sporo utworów kolędniczych. No i niezwykły eklektyzm w ich muzyce, pomieszanie gatunków, bo troszkę punka, troszkę folku, troszkę takiego jazzowego, mocnego działania, instrumenty dęte, saksofony, fantastyczne piosenki.
I wyczekałem na ciebie lat, a skoro przyjdziesz na głos chwała, klakniemy na twarz przed tobą, wierząc, że się zgodzą. Do Betlejem czym prędzej bieżeli, witają dzieciątko małe patolątko, hej kolenda, kolenda. Witają dzieciątko małe patolątko, hej kolenda, kolenda. Jechali furmani, fura za furami, wzięli mi dziewczynę z czarnymi oczkami, wzięli mi dziewczynę z czarnymi oczkami. Anioł pański sam ogłosił te dziwy, który o nich nie słyszeli jak żywi. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi.
Było pięknie, ludzie tańczyli, bawili się świetnie. Sporo osób dzisiaj w tym drugim dniu. Temperatura, <laughs> która się nie zmienia, no bo mamy grudzień, absolutnie nie przeszkadzała ani kramarzom, ani mieszkańcom spędzić ten dzień bardzo pięknie i miło. Wspaniały dzień. Wszyscy czują się świetnie, uśmiechnięci i nikt nie chce wychodzić z rynku i my się z tego bardzo, bardzo cieszymy. No a dzisiaj dzień trzeci, niedziela, pełna również niespodzianek, które będziemy Państwu serwować. Do zobaczenia.
Przybieżeli do Betlejem pasterze, grają skocznie dzieciąteczku na lirze. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi.